Witam Was, kochane koziorożce, w czytaniach na kwiecień dwa tysiące dwudziesty. Przypominam, że warto też zaglądać do czytań ze znaku swojego ascendentu, bo daje Wam to szerszy obraz otaczających, najbliższych, nadchodzących energii. A takie ogólne czytanie no nie ma możliwości, żeby rezonowało zawsze ze wszystkimi, także Wasz znak urodzeniowy plus ascendent, myślę, że to jest taki fajny, spójny komplet. A jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany czytaniami indywidualnymi pod Waszą e, osobistą datę, wibrację urodzenia, zapraszam do kontaktu. Zapraszam również, jeżeli macie chęć, na e, talizmany, amulety i pieczęcie archanielskie, które wykonuję w połączeniu z czterema żywiołami, zgodnie z zasadami wysokiej magii. Karty są już potasowane, są przełożone, także wybierzemy kart dla koziorożców na kwiecień dwa tysiące dwudziesty. To, co już za Wami, to, co odchodzi lub to, co powinniście sprawić, żeby odeszło. Gdzie jesteście teraz? Następny krok. Do czego to może zaprowadzić? I jaki będzie tego wynik? Oraz coś, co karty chcą Wam przekazać same od siebie, radę, wskazówkę, być może ostrzeżenie, jakaś informacja od kart. I odkrywamy karty. sześć denarów, dziesięć mieczy, kochankowie, dziesięć kielichów, umiarkowanie i trzy kielichy. No to będzie chyba najbardziej taki emocjonalny, przynajmniej w energii kielichów, w energii emocji rozkład, bo wszystko oscylowało głównie wokół denarów, mieczy i buław. Możemy przejść pomalutku już, o, tylko poprawię kamerę, do opisywania kart. Kochane koziorożce, co już jest za Wami, co odchodzi do przyszłości? Myślę, że to jeszcze nie jest za Wami, ale to już pomału zaczyna się oddalać. Jakieś zadry, jakieś niesnaski, jakieś smutki, które nie dawały Wam spokoju, które jeszcze gdzieś Was tkwią i wymagają jeszcze jakiegoś uleczenia. To już zaczyna się oddalać, ale to jeszcze gdzieś Was jest. I na ten moment y, jesteście w takiej jakby energii ostrożnego przyglądania się komuś być może, kto obiecał poprawę, kto Was rozczarował, zranił, ale jeszcze, y, jeszcze nie jesteście na etapie wybaczenia, albo jeszcze to w drugą stronę, jeszcze Wam ktoś nie wybaczył, jeszcze trzeba sobie będzie na to zapracować. To już się zaczyna oddalać, więc jesteście na dobrej drodze do osiągnięcia tego.
Ale to jeszcze nie jest ten moment. I potwierdzają to, potwierdza to te dziesięć mieczy, które jest w pozycji, co jest teraz. Ponieważ dziesiątka mieczy to jest karta, a, która mówi o takim poczuciu, że gorzej już być nie może, że leżymy już tak dobici i po prostu zrezygnowani, jak ten kot na tej karcie. Ale dziesiątka mieczy to jest, no to jest smutna, ciężka karta, ale w całym tym smutku jest taka nadzieja, jest w niej promyk nadziei, ponieważ to jest zamknięcie cyklu. I to oznacza, że już za chwilę, tuż za rogiem wyłoni się coś dobrego i wyjdzie słońce. Więc jeszcze nie ukończyliście jakby tych negatywnych energii. Te przykre jakieś wydarzenia, to coś, co was dobija, jeszcze istnieje w waszej przestrzeni, ale już, już, już pomalutku odchodzi i potwierdza to każda już kolejna karta rozkładu. To jest niesamowicie spójny rozkład, ponieważ wasz następny krok to są kochankowie. Więc wasz następny krok to, to jest stanie na rozdrożu w jakiś sposób, dokonywanie jakiegoś wyboru. Myślę, że to ma ewidentny związek właśnie z tą sytuacją. I to jest taka konieczność podjęcia decyzji na dalszą drogę. Jaką drogą dalej chcemy podążać? Tylko zanim podejmiecie tą decyzję, trzeba pamiętać o tym, że każda droga, bez znaczenia, czy wybierzecie, wybierzecie w lewo, czy w prawo, czy prosto, każda droga ma swoje cienie i blaski. Każda droga ma swoje plusy i minusy. I nigdy żadna droga sama w sobie nie prowadzi do celu, tylko tak naprawdę my poprzez swoje działania, poprzez swoje decyzje albo się do tego celu doprowadzamy, albo zajmuje nam to troszkę więcej czasu, albo w ogóle gdzieś go omijamy, rozmijamy się z tym. Ta karta mówi też o tym, że na horyzoncie, ten następny właśnie wasz krok, na horyzoncie jest już jakby, to za, ja mam wrażenie, że to jest w ogóle czytanie relacyjne, że to chodzi o jakieś relacje. To mogą być relacje zawodowe, to mogą być relacje w rodzinie, to mogą być relacje partnerskie, że na horyzoncie już jest jakieś pogodzenie się, już jest mm, z powrotem jakby powrót tej przyjaznej, e, dobrej atmosfery, ale zanim to nastąpi, będziecie musieli podjąć jakąś decyzję albo będziecie musieli czekać, aż ktoś podejmie jakąś decyzję. Natomiast gdzie Was to zaprowadzi? Zaprowadzi Was to do dziesiątki kielichów, więc tu jest Apogeum satysfakcji, apogeum zadowolenia. To jest taka sielanka, to jest ta energia, która mówi, że jest szczęście, spokój i osiągnięcie sukcesu. To jest ta wzajemność w emocjach. To jest też często sformalizowanie emocji. To jest karta wyciszenia, to jest karta, która mówi o dobrych relacjach, o sprzyjających zdarzeniach, o szczerych przyjaźniach i wszystko to, co dla nas jest bardzo ważne emocjonalnie, co ma dla nas bardzo duży emocjonalny wymiar. Dlatego nie martwiłabym się jakby tym niekoniecznie optymistycznym początkiem rozkładu, bo no to jest jakby fundament, to jest jakaś sytuacja, która jest fundamentem całego tego rozkładu. I nie macie już jakby za bardzo na to wpływu, ale wszystko idzie ku dobremu. I jaki będzie tego wynik? Wynik będzie bardzo fajny, bardzo dobry, ponieważ tu mamy kartę umiarkowania, która mówi o tym, że będzie równowaga, będzie harmonia, będzie ten przede wszystkim taki też wewnętrzny spokój, poczucie stabilizacji. Będzie wszystko to wynikiem jakby tej całej drogi, którą musicie teraz przejść. Będzie przede wszystkim zaufanie też do samego siebie i to poczucie, że wytrwale pokonywaliśmy przeszkody i udało nam się je pokonać i teraz jesteśmy w tej zrównoważonej energii, jesteśmy w harmonii naszego ducha i naszej materii i możemy jakby zacząć nowy cykl spokojnie, ze spokojem, z nadzieją, bo dostąpiliśmy przemiany, która przyniosła nam spokój. I jaka jest rada, jaka jest wskazówka od kart? Tutaj mamy trójkę kielichów, która jest kartą przede wszystkim świętowania, świętowania w gronie ludzi. To jest karta bardzo pozytywna, która um, mówi o radości, mówi o powodzeniu wszelkich przedsięwzięć, ma naprawdę pozytywne przesłanie um, i zapowiada spełnienie marzeń i poczucie radości z tego. Ale taką radą jest, aby się przede wszystkim dzielić tym z rodziną i przyjaciółmi. I tutaj taka dygresja, niekoniecznie tylko radością można się dzielić, bo tymi gorszymi momentami też, bo wtedy zawiązujemy głęb- tą głębię relacji. To jest też rada, która mówi o tym, że należy dążyć w życiu do kompromisów, bo kompromisy są takim obopólnym zwycięstwem dwóch stron, dwóch osób.
Także tutaj myślę, że jakby na coś nie macie wpływu, to się musi dopełnić. Ale miejcie na uwadze przede wszystkim to dzielenie się z drugą osobą, swoimi myślami, swoimi emocjami i, i tą, y, tą chęć do zawierania kompromisów, bo naprawdę finał y, i jakby zakończenie tego y, cyklu, tego procesu jest dla Was naprawdę szczęśliwe, bo tu są kochankowie, dziesiątka kielichów, umiarkowanie, więc jest bardzo ładny proces tutaj pokazany. I myślę, że nawet nie ma, nie mam chyba więcej tutaj nic do dodania, bo jakby nie ma znaczenia, co się na ten moment dzieje i co, jakie wydarzenia były w tej przyszłości, które wprowadziły Was w te emocje, które przyprowadziły konkretne wydarzenia do Waszego życia. Najważniejsze jest tutaj wyciągnąć tą radę z tego czytania, wziąć ją sobie do serca i nie załamywać się, nie dać się poddać tej energii dziesięciu mieczy. Pamiętać, że dziesiątka mieczy to jest ten ostatni etap, zamknięcie cyklu i zaraz wyjdzie słońce. I te wszystkie karty już tu są słoneczne, to widać. One są piękne, nastrojowe, napawają nas nadzieją, napawają nas optymizmem. I tego optymizmu, kochani, Wam życzę, tej cierpliwości, wytrwałości i tego, byście mieli jak najwięcej powodów do radości, do świętowania, do dzielenia się z najbliższymi. I pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do usłyszenia przy następnej, najbliższej okazji. Pa!